Zaczniemy od dobrej informacji. Gospodarka amerykańska dodała w czerwcu 372 tysiące miejsc pracy, co jest nieoczekiwanym wzrostem zatrudnienia i sygnałem, że rynek pozostaje silny pomimo obaw o recesję. Stopa bezrobocia utrzymała się na stałym poziomie 3,6%. Dane znacznie przewyższyły oczekiwania. Gorzej jest w przypadku inflacji. W maju w ujęciu rocznym inflacja w USA wyniosła 8,6%. Obecny poziom jest znacznie wyższy niż przewidywali ekonomiści. Prognozowano zamiast 9,1 8,8%. W ciągu miesiąca ceny wzrosły o blisko 1,5%. Znaczna część czerwcowego skoku była spowodowana wyższą ceną benzyny, która w ciągu roku podskoczyła o prawie 60%. Wzrosty były jednak odczuwalne we wszystkich sektorach. Ceny żywności w ciągu roku zwiększyły się o 12,2%. Tak samo jest w przypadku samego zboża, nabiału czy mięsa. Biały Dom podkreślił na początku tygodnia, że spodziewa się złych danych o wysoce podwyższonej inflacji, powołując się na ciągły wpływ rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
98?
Natomiast po raz pierwszy od 20 lat kurs wymiany między euro a dolarem amerykańskim osiągnął parytet, co oznacza, że obie waluty są warte tyle samo. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.